No dzień dobry. Witamy znów w odcinku o książkach, które ostatnio przeczytałyśmy. Dzisiaj Wam powiemy o trzech książkach? Czterech?
Ja o dwóch. A nie, o trzech, o rany.
Nie, to no, dużo mamy dzisiaj do omówienia, także zapnijcie pasy. <laughs> Dobra, startujemy. Okej. To zacznij może, co jak masz tak więcej? Ja mam tylko króciutką taką książeczkę.
No pewnie, że zacznę. Dobrze, słuchajcie, więc może pokażę Wam najpierw książkę, którą mam na kolanach. Prezent od pani Ani, Carlos Fuentes, Adam w Edenie. I słuchajcie, ta książka bardzo mi przywołuje na myśl telenowele latynoamerykańskie, gdyż no tutaj akcja, która się w niej dzieje, jest troszeczkę podobna. Mamy bogatą meksykańską rodzinę, tutaj wszystko, całą historię obserwujemy oczami właśnie bohatera, który się do tej rodziny, jak to powiedzieć?
Wdziera.
Tak, mamy bohatera, który się do tej rodziny wdarł, gdyż po prostu chciał awansować społecznie, ożenił się z królową karnawału, która jest córką króla herbatnika, tak ich nazywa nasz bohater. I wszyscy ci bohaterowie są, tak jak słyszycie, mocno przerysowani, ich cechy gdzieś tam mocno uwypuklone. Natomiast fajne jest tutaj właśnie spostrzeżenia głównego bohatera, jego przemyślenia.
Mhm.
Przed chwilą też czytałam Dadze fragment o, o macho meksykańskim, jakie wartości są dla niego znaczące, czyli z jednej strony władza, z drugiej strony kobieta. I główny bohater dzieli mężczyzn na tych, co tutaj, że tak powiem, jarają się albo jednym, albo drugim, albo potrzebują mieć te dwie rzeczy, żeby czuć się spełnionymi w swojej męskości. I tak naprawdę nie ma tutaj jakiejś wielkiej akcji. Nasz bohater opowiada nam, jak awansował społecznie, czyli jak zdobył swoją żonę, która generalnie była otaczana przez mężczyzn z, właśnie z tej klasy wyższej. Natomiast on gdzieś tam z nizin społecznych podbił jej serce podstępem. I tutaj sytuacja się troszkę komplikuje, kiedy do gry no, wkracza, powiedzmy, że młody polityk, chociaż jest on gdzieś tam bardzo takiego pochodzenia mętnego, że tak powiem. I grozi on naszemu głównemu bohaterowi, że z jednej strony odbije mu żonę, która się w nim zakochuje, że właśnie może stracić swoją pozycję.
Mm.
E, oczywiście ma on również kochankę, jak to meksykański, tak, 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 sorki, tak, tak.
Ten nasz bohater, tak?
Jak to meksykański mężczyzna, tak, taki stereotypowy z nowel.
Nowel, z telenowel latynoskich często, często ma właśnie. Bardzo jest no, fajna ta książka. Myślę, że nie każdemu taki rodzaj humoru przypasuje. Mnie akurat podobał się bardzo z tego też względu, że mam wrażenie, że on pokazuje w tym całym swoim przerysowaniu społeczeństwo to wyższe, meksykańskie dosyć dobrze.
Mm.
Jest tu masa różnych odniesień do fajnych miejsc, nie tylko fajnych zresztą, właśnie w Mexico City, bardzo dobrze mi znanych, więc naprawdę jakąś tam nutę taką sentymentalną bardzo ta książka we mnie poruszała. Jest króciutka, więc czyta się ją błyskawicznie. No, czytałam ją tylko w, w drodze do pracy i bardzo szybko ją przeczytałam. Także generalnie polecam, chociaż właśnie, tak jak mówiłam, myślę, że nie do wszystkich przemówi ten rodzaj humoru.
Mhm. No dobrze. <laughs> A ja przeczytałam Elena wie, czy Elenę wie?
Tak.
Ele- przeczytałam Elenę wie.
Nie.
Przeczytałam książkę Claudii Piñeiro o tytule Elena wie. E, I to jest tak naprawdę, powiedziałabym, że nowela, dlatego że tutaj akcja jest dość prosta, nie mamy jakichś wielkich wątków pobocznych, tak ona ma raptem, nie wiem, sto pięćdziesiąt stron. Na początku poznajemy Elenę, czyli starszą, sześćdziesięciokilkuletnią kobietę, która choruje na Parkinsona, która decyduje się poszukać kogoś, kto mógłby pomóc jej w rozwikłaniu tajemnicy związanej ze śmiercią jej córki. I my od razu na początku się dowiadujemy, że ta córka została znaleziona powieszona i Elena nie wierzy, że ona popełniła samobójstwo, podczas gdy wszyscy wokół mówią, że popełniła samobójstwo. No i Elena ma swoje powody, dla których nie wierzy. Dlatego właśnie ona wie, bo ona wie, że ona się nie zabiła i po prostu szuka odpowiedzi na to, kto mógłby stać za śmiercią jej córki. I to jest tak naprawdę zapis jednego dnia z życia Eleny, w którym właśnie ona szuka tej osoby, znajduje ją, no i to, czego się dowiaduje na końcu, no to nie będę Wam oczywiście mówić, ale jest takie też bardzo mocne moim zdaniem i um, generalnie nie jest to to, czego byśmy się spodziewali na początku, e, więc jeżeli chodzi w ogóle o konstrukcję, to bardzo mi się spodobało to.
Hmm.
Nie jest to, nie wiem, jakiś kryminał, czy właśnie jakaś książka, która by miała w sobie jakąś wielką tajemnicę do rozwikłania. Więcej tutaj jest właśnie takiej też codzienności, jest sporo retrospekcji, w których poznajemy bliżej i matkę, i córkę, ich wzajemne relacje. Oczywiście to są takie bardzo krótkie retrospekcje i dowiadujemy się troszkę właśnie więcej o tym, jak, jak im się żyło, co tam się w ogóle działo w tej rodzinie.
No i tak, tutaj skomplikowany temat, bo znaczy... <laughs>
Bez spoilerów, proszę.
No właśnie staram się jakoś powiedzieć o tej książce, żeby nie spoilerować, ale myślę, że to jest właśnie bardzo ciekawa książka, która też wiele mówi o, o tym, jak, z jakimi problemami może kobiety się borykają w społeczeństwie. O, tak, z jednej strony właśnie Elena jest chora na Parkinsona, dużo mówi właśnie o swojej chorobie, o lekach, jak ona się w ogóle z tym czuje, jak ludzie na nią inni patrzą, że ona nie chce być postrzegana jako właśnie taka bezbronna osoba, której trzeba pomagać, ale z drugiej strony trzeba jej pomagać i bardzo ciekawa. Króciutka, ale treściwa. Mówiłam Wam o Claudii Piñeiro w jednym z odcinków właśnie o literaturze latynoamerykańskiej. Ta książka jest y, przetłumaczona na polski w zbiorze razem z inną nowelą y, autorki Twoja i można ją dostać, pewnie jak się poszpera.
Dobrze, ja mam jeszcze dwie książki. Przeczytałam między innymi w tym roku Pacjentkę Alexa Michael... A, pisze się Michaelides. E, tak, więc jest to jeden z największych bestsellerów Empiku zeszłego roku. Z tego co widziałam, wygrał w kategorii kryminał, czyli o ile dobrze to rozumiem, sprzedał się w największej ilości egzemplarzy ze wszystkich kryminałów.
Mm.
I jest to historia, która zaczyna się od morderstwa, gdyż mamy tutaj młodą kobietę, Alice, przyjeżdża policja do jej domu, okazuje się, że mąż nie żyje, ona ma jego krew na rękach, jest cała roztrzęsiona, jednocześnie przestaje mówić.
Mhm.
Trafia gdzieś tam do więzienia, nie, do więzienia, nie, źle mówię, przepraszam. Trafia do szpitala psychiatrycznego i tam po jakimś czasie zatrudnia się pewien młody psychiatra, który podejmuje pracę w tym szpitalu tylko i wyłącznie po to, żeby móc pracować z tą pacjentką, ponieważ wydaje mu się, że on jest w stanie jej pomóc, że dzięki niemu ona w końcu przemówi.
Mm. Mhm.
Więc y, mamy tutaj zagadkę, co tak naprawdę wydarzyło się tej nocy, czy to Alice zamordowała swojego męża, czy był tam jakiś udział osób trzecich, dlaczego ona nie mówi.
Mhm.
I oczywiście wyjaśnienie tej zagadki poznajemy na kartach tego kryminału. Z tego, co widziałam, to w większości czytelników on się bardzo podobał. Często mówią o zaskakującym zakończeniu. Natomiast wydaje mi się, że jeżeli ktoś czyta uważnie i ma już sporo <laughs> książek przeczytanych, to to zakończenie no, wcale nie jest takie zaskakujące.
Aha.
Myślę, że tam są jakieś tropy które mogą nas do niego doprowadzić. Dlatego też no, nie byłam pod jakimś wielkim wrażeniem tej lektury.
Mhm.
Wydaje mi się, że są lepsze kryminały, które trzymałyby w większym napięciu. Tutaj też akcja nie toczy się jakoś specjalnie szybko i tak naprawdę też terapii w tej książce jest niewiele.
Mhm.
Naprawdę tyci tyci. Także no, mnie ogólnie rozczarowała ta historia, natomiast no, jestem ciekawa Waszej opinii oczywiście, bo przypuszczam, że wśród naszych widzów znajdzie się ktoś, kto to czytał, skoro ta książka była tak popularna w zeszłym roku.
Ja w ogóle dopiero się dowiedziałam o niej, jak były te rozdania właśnie nagród Empiku. Wcześniej w ogóle o niej nie słyszałam.
Mhm. No, nie dziwię się <laughs> w sumie.
To znaczy ja się dziwię, no bo skoro ta książka się sprzedała w tak dużej liczbie egzemplarzy, no to nie wiem.
Aha.
Dobra, nieważne.
Natomiast na kanale Book Book można obejrzeć bardzo fajny wywiad z autorem Ani Dziewit-Meller. Polecam. Dobrze, i znowu ja.
No tak. Słońce wyszło. Nie wiem, czy nie będzie nas bardzo świecić. No trudno.
Przeczytałam również autobiografię Chrissy Metz, This Is Me. Autorka gra w niezwykle popularnym amerykańskim serialu Tacy Jesteśmy. Tytuł oryginalny This Is Us. I to, co wyróżnia ją, myślę, spośród innych autorek na pierwszy rzut oka, jest to, że jest ona po prostu osobą bardzo mocno otyłą. I sięgnęłam po tą książkę, bo byłam ciekawa, jak osoba, no jej gabarytów, że tak powiem, radzi sobie w takim miejscu jak Hollywood, gdzie jednak te standardy wyglądu i wymiarów kobiecych są bardzo jakoś określone.
Mhm. Mhm.
I, i dlatego po nią sięgnęłam. Bardzo też lubię ten serial i, i bohaterkę, którą ona gra. Natomiast jeśli chodzi o samą książkę, to powiem tak. Pierwsze bodajże trzy rozdziały podczas lektury kręciłam oczami, ponieważ oczywiście pojawiały się tam hasła w stylu no, musisz wierzyć w swoje marzenia, bo wtedy one się spełniają. Albo bohaterka jechała na lunch do Oprah Winfrey, była taka bardzo tym podekscytowana. I w sensie, no super. <laughs> Na, natomiast w dalszej części tej książki opowiada ona historię swojego dojrzewania, o tym, jak bardzo cierpiała, kiedy na przykład chłopak, który gdzieś tam w ciemności i w ukryciu okazywał jej swoje zainteresowanie i z którym miała jakiś tam bliższy kontakt intymny, potem już w świetle dnia i przy jakichś tam znajomych wypierał się znajomości bliższej z nią.
Mhm. Mhm.
Kiedy opowiada o tym, jak była dyskryminowana przez swojego ojczyma i jak właśnie to jej dojrzewanie było, było ciężkie i trudne.
Mhm.
I to są te fragmenty, które bardzo mnie ujęły i byłam pod ogromnym wrażliwością, Byłam pod ogromnym wrażeniem właśnie jej wrażliwości, tego jak ona opowiada o swoim dzieciństwie.
Mhm.
Natomiast potem znowu dalsza część książki, wiem, że coś tam było o dietach, natomiast gdzieś tam tylko szybko prześlizgiwałam się wzrokiem po tych częściach. I jest tam jedno zdanie, które bardzo mi się spodobało i mam wrażenie, że ono jest bardziej charakterystyczne dla Amerykanów niż dla Polaków. I ona tam mówi, jak ważne jest to, że jednak należy działać w sytuacji, kiedy jest nam źle. Ona opowiada, jak przełom w jej karierze nastąpił tak naprawdę dopiero, kiedy zapisała się na lekcję aktorstwa, kiedy poczyniła bardzo konkretne kroki, czy tam czynności, żeby zmienić swoją sytuację.
Mhm. Mhm.
Więc ona zachęca do takiej aktywnej postawy w życiu.
Mhm.
I to mi się bardzo podobało.
Mhm. Uuu.
O Jezus Maria, to jest ten moment, kiedy Natalia zostanie zmasakrowana przez psa znowu. A ja założyłam okulary.
Poczekaj. No trudno.
Kurde.
Już, już!
O Jezu. Dzień dobry. Tak. O, twój pies wychowany już jest bardziej. Już mnie nie masakruje.
Wiesz co, on już jest stary. A jednak.
O, proszę, się zmieniło trochę.
Cześć, Pyszczku. Dawno nie...
Cześć.
To już jest emerytowany, no już daj spokój. Niedługo pewnie drugi rok wrzuci
Także, czy ty jeszcze chcesz coś
Także.
na kark.
dodać?
Yy, nie, może już wystarczy na ten temat.
No.
Teraz dam się wylizać psu po twarzy.
Bardzo słusznie.
No to nie wiem, czy będzie mnie słychać. No dobrze. O Kitku, co to? Pa!
<laughs> Pa!